Witam serdecznie. Dziś przyjrzymy się z bliska e, niezwykłemu dokumentowi. To Kronika Gminy Połaniec, obejmująca lata tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego.
To kawał czasu.
Ogromny. I to nie jest taki, wiesz, zwykły urzędowy rejestr. To jest świadectwo życia sześciu dekad życia małej społeczności, uchwycone na tle, no, wielkiej historii od drugiej Rzeczypospolitej, przez okropności wojny, potem P R L, aż po sam początek transformacji ustrojowej.
Prawdziwa saga lokalna.
Dokładnie. Pomyślmy tylko, księga, której y, pierwsze strony zdobią autografy samego prezydenta Ignacego Mościckiego i członków rządu.
To od razu ustawia rangę tego dokumentu, prawda?
No właśnie. Od razu widać, że to coś więcej niż lokalny dzienniczek. Więc nasza misja dzisiaj – rozłożyć tę historię na czynniki pierwsze. Skąd w ogóle pomysł na kronikę w latach trzydziestych? Co tam zapisano przez te wszystkie, no, burzliwe dekady? I co chyba najważniejsze, jakie to ma znaczenie dzisiaj?
Tak, dokładnie. Spróbujemy nie tylko prześledzić fakty, ale też mm, zrozumieć szerszy kontekst. Przyjrzymy się genezie tej inicjatywy. Ona była lokalna, jasne, ale wpisywała się w takie ogólnopolskie tendencje budowania świadomości obywatelskiej w pierwszej R P.
Mhm.
I zobaczymy, jak w tej jednej kronice, jakby w soczewce, skupiały się i wielkie wydarzenia, plany C O P-u, wojna, później ta elektrownia i takie zwykłe, codzienne życie, troski i radości mieszkańców Połańca. To będzie, mam nadzieję, fascynująca podróż przez nadzieję, dramaty, no i te fundamentalne zmiany, które kształtowały tę społeczność przez ponad pół wieku.
Brzmi intrygująco. No to od czego zaczynamy? Od początku, czyli tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok?
Tak, zacznijmy od początku. Sam pomysł założenia kroniki, jak już wspomniałeś, to tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok. I inicjatywa wyszła od Związku Gmin Wiejskich Rzeczypospolitej Polskiej.
Ogólnopolska organizacja.
Tak. I to nie był przypadkowy moment. Po pierwsze, związek obchodził swoje dziesięciolecie istnienia. A po drugie, rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, przeprowadzono ważną reformę samorządową, tak zwaną ustawę scaleniową.
Co ona zmieniała?
Ona między innymi wzmacniała samodzielność gmin, także finansową. Dawała im, powiedzmy, większe pole do działania.
I w tym kontekście Związek Gmin widział w kronikach takie narzędzie, nie tylko do dokumentowania życia, wiesz, społecznego, samorządowego, religijnego, gospodarczego.
Ale też do czegoś więcej?
Dokładnie. Co bardzo ważne, do budowania i wzmacniania lokalnej tożsamości, poczucia wspólnoty. To było kluczowe.
I wspomnieliśmy o tych podpisach. To pokazuje, że inicjatywa miała poparcie na no, absolutnie najwyższym szczeblu. Prezydent Mościcki, premier Kozłowski, minister Zyndram Kościałkowski.
Tak, tak, te odręczne podpisy to nie była tylko jakaś formalność.
Zdecydowanie nie.
To pokazuje, jak wielką wagę przywiązywano wtedy do idei samorządności, do budowania społeczeństwa obywatelskiego właśnie od podstaw, przez takie inicjatywy jak te kroniki gminne. To nadaje temu dokumentowi niezwykłą rangę już na samym starcie. Zapisano, że ma służyć zarządom gminnym do, cytuję, wiernego spisywania rzeczy z życia całej gminy. Ale też, co jest niezwykle istotne, być źródłem zachęty ku zjednoczeniu się wszystkich obywateli gminy w pracy dla dobra wspólnego i najjaśniejszej Rzeczypospolitej.
Czyli misja integracyjna, wręcz wychowawcza.
Dokładnie, nie chodziło tylko o suche fakty, chodziło o budowanie wspólnoty wokół wspólnej historii, wspólnej pracy. Odpowiedzialność za prowadzenie kroniki formalnie powierzono sekretarzom gminy. Ale co ciekawe, te pierwsze wpisy, nazwane monografią gminy, tworzył cały zarząd gminy. I to przy aktywnym udziale mieszkańców. Źródło wymienia Stanisława Justyńskiego i Józefa Mazgaja.
To pięknie pokazuje takie oddolne zaangażowanie, prawda?
No właśnie, to nie był tylko nakaz z góry.
A sama księga, jak wyglądała? Wspominałeś, że okładka się zmieniała.
Tak, to też ciekawe. Początkowo, jak podaje źródło, miała takie solidne, tekturowe okładki, standardowe jak na tamte czasy. Tłoczony tytuł Kronika Gminy Połaniec.
Prosto i rzeczowo.
Tak, ale potem, na początku lat osiemdziesiątych, czyli już w zupełnie innej epoce, tak, w środku P R L u zyskała nową oprawę, znacznie bardziej, powiedzmy, okazałą.
W P R L-u.
Skórzaną, ze złoconymi napisami, ozdobnymi metalowymi nitami na grzbiecie, wyglądała na pewno bardziej prestiżowo.
Co sugeruje, że jej wartość była doceniana również wtedy.
Tak, i właśnie ta nowa oprawa kryje w sobie taki fascynujący detal. Autor artykułu trafnie nazywa go signum temporis, znakiem czasu.
Co to za detal?
Na tej skórzanej okładce z lat osiemdziesiątych umieszczono godło państwowe – orła. Ale orła bez korony.
A, czyli herb P R L-u obowiązujący od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Dokładnie. To jest taki namacalny ślad epoki, w której kronika była kontynuowana, ale też no, jakby dowartościowana tą nową reprezentacyjną formą. I ten brak korony.
Symboliczny.
Bardzo symboliczny dla władz P R L u, odcinających się od tradycji drugiej R P i monarchii.
Jest tu wryty dosłownie w okładka dokumentu, który zapoczątkowały najwyższe władze przedwojennej Polski.
Niesamowite. To pokazuje, jak historia potrafi być złożona, prawda? I jak przedmioty stają się świadkami zmian.
Niemymi świadkami zmian ustrojowych, ideologicznych.
Dobrze, to przenieśmy się teraz w czasie do tych lat trzydziestych. Jaki obraz Połańca wyłania się z pierwszych zapisów kroniki? Miasteczko z bogatą historią, uniwersał połaniecki, średniowiecze.
Tak, historia bogata, ale w latach trzydziestych dwudziestego wieku wygląda na to, że było to miasteczko trochę zapomniane, leżące na uboczu głównych szlaków.
Jakieś połączenia ze światem były?
No właśnie, głównie stacja kolejki wąskotorowej w pobliskich Sieragach i nieregularne kursy statków parowych na Wiśle. Trochę prowincjonalnie, można by powiedzieć.
Ale pojawiła się nadzieja. Coś się miało zmienić.
Tak, i ta nadzieja była bardzo konkretna, związana z planami Centralnego Okręgu Przemysłowego, słynnego C O P u.
Wielki projekt gospodarczy drugiej R P.
Jeden z największych i dla Połańca, dla okolic oznaczało to plany budowy nowoczesnej trasy nadwiślańskiej, nowej linii kolejowej, nawet elektrowni wodnej na Wiśle.
To mogło całkowicie odmienić region.
No właśnie. Wyrwać go z takiego pewnego zastoju, otworzyć na nowe możliwości. W kronice, w tych zapiskach, można wyczuć ten powiew optymizmu. Oczekiwanie na lepsze jutro związane z tymi wielkimi państwowymi inwestycjami.
Ale kronika to nie tylko wielkie plany, to też zapis codzienności, prawda? Co tam się działo w tym tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na przykład?
Tak, i to jest równie ważne. Kronika pokazuje, że gmina żyła swoim rytmem. Na przykład dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku powołano Bibliotekę Publiczną imienia Adama Mickiewicza.
O, to ważna inicjatywa.
Bardzo. Na start miała skromny, ale jednak księgozbiór sto siedemdziesiąt sześć tomów książek, sześćdziesiąt dziewięć broszur.
Zawsze coś.
Rozpoczęto też ważną budowę wałów przeciwpowodziowych na Czarnej i Wiśle, to dla bezpieczeństwa mieszkańców. Odnotowano działalność dwóch rzeźni, świadectwo lokalnej przedsiębiorczości.
A Związek Strzelecki. Wspominasz o nim w notatkach.
Tak, aktywnie działał Związek Strzelecki, organizacja paramilitarna przygotowująca młodzież na wypadek konfliktu. To było charakterystyczne dla tamtych czasów, narastającego napięcia w Europie.
Czyli mamy obraz życia społeczności lokalnej tuż przed katastrofą.
Niestety, ta katastrofa nadeszła. Wybuch drugiej wojny światowej.
Jak kronika pokazuje ten moment wybuchu wojny?
Z cytowanej w artykule relacji Czesława Kubika, ówczesnego sekretarza gminy, wynika, że kronika starała się oddać atmosferę chaosu, strachu tych pierwszych dni.
Wspomina na przykład bombardowanie pobliskiego Mielca.
Mhm.
Zapisano też konkretną, symboliczną datę siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wtedy urząd gminy w Połańcu praktycznie przestał działać w dotychczasowej formie.
A potem przyszła okupacja.
Tak, czas brutalnych represji, wyzysku, no i przede wszystkim niewyobrażalnej tragedii ludności żydowskiej. Holokaust nie ominął Połańca.
Ale kronika wspomina też o oporze.
Tak, nawet w tych mrocznych czasach w okolicy działało podziemie.
Jakie?
Stronnictwo Ludowe, Armia Krajowa, bataliony chłopskie, a także znany w regionie oddział partyzancki Jędrusie. Więc kronika staje się też cennym, choć pewnie fragmentarycznym źródłem wiedzy o lokalnej konspiracji.
Ale tu pojawia się ważna informacja. Przez kilkanaście lat, w czasie wojny i zaraz po niej, kronika nie była systematycznie prowadzona.
A samo prowadzenie jakichkolwiek polskich zapisków mogło być po prostu niebezpieczne.
Ale przetrwała. Jak?
I tu dochodzimy do kluczowego momentu dla samego dokumentu. Kronika ocalała. A zawdzięczamy to, jak podaje artykuł, Tadeuszowi Machnickiemu. Był pracownikiem gminy i przez cały ten trudny okres przechowywał księgę we własnym domu.
Niesamowite. Akt osobistej odwagi.
I przezorności. Można się zastanawiać, co nim kierowało. Czy już wtedy czuł jej historyczną wagę, czy po prostu obowiązek ocalenia czegoś ważnego dla wspólnoty.
Niezależnie od motywacji, wielki szacunek.
Ogromny. Dzięki niemu ta historia nie przepadła.
Kiedy wznowiono zapiski?
Dopiero na początku lat sześćdziesiątych, wtedy władze nowo utworzonej Gromady Połaniec, bo gminy w międzywojennym kształcie zlikwidowano, podjęły decyzję o kontynuacji.
I co zapisano w tym okresie powojennym?
Ten okres, zwłaszcza od lat sześćdziesiątych, to czas dynamicznych zmian. I kronika to starannie odnotowuje. Widać postęp w edukacji, nowa szkoła w Zrębinie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, nowy duży budynek szkolny w samym Połańcu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim.
To były ważne inwestycje.
Kluczowe. A obok edukacji ruszyła na dobre modernizacja infrastruktury. Musiała znacząco poprawić jakość życia.
Co konkretnie?
Kronika notuje budowę utwardzonej drogi Połaniec-Staszów, ważna arteria. Zasypanie kanału na rynku to musiało zmienić wygląd centrum. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym nowy żelbetonowy most na Czarnej i nowa droga do Niekrasowa. A rok później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, oficjalne otwarcie długo wyczekiwanej trasy nadwiślańskiej.
Czyli Połaniec wychodził z takiego komunikacyjnego zaścianka.
Tak, łączył się lepiej z resztą kraju, ale prawdziwy przełom, taki absolutny game changer, miał dopiero nadejść.
Elektrownia.
Dokładnie. Decyzja o budowie wielkiej elektrowni podjęta przez władze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku.
To musiał być szok dla takiej małej miejscowości.
Artykuł nazywa to boom inwestycyjnym i to chyba najlepsze określenie.
Gigantyczne zmiany, napływ tysięcy pracowników, nowe osiedla, rozwój usług, całkowita transformacja społeczna, gospodarcza.
Kiedy ruszyła?
Pierwszy blok energetyczny uruchomiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Pełna moc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Elektrownia Połaniec stała się jednym z filarów polskiej energetyki.
A miasto?
A miasto tak się rozwinęło, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Połaniec odzyskał prawa miejskie, utracone w dziewiętnastym wieku za powstanie styczniowe.
Niesamowita historia. I kronika to wszystko dokumentuje?
Oczywiście ten przełomowy okres jest szczegółowo opisany. W latach dziewięćdziesiątych odnotowuje już modernizację elektrowni, zatwierdzenie nowego herbu Połańca.
A czy ta kronika była jakoś doceniana wcześniej? Jeszcze w P R L u?
Co ciekawe, tak. I to oficjalnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zdobyła trzecie miejsce w konkursie Kroniki Terenowe, organizowanym przez redakcję dwutygodnika Rada Narodowa, Gospodarka, Administracja i Urząd Wojewódzki w Tarnobrzegu.
Czyli zauważono jej wartość.
Tak. Pokazuje to, że nawet w systemie centralnie sterowanym przywiązywano wagę do takiego oddolnego dokumentowania. Może władze widziały w tym narzędzie budowania lokalnej dumy, tożsamości, oczywiście w ramach ideologicznej epoki.
A może po prostu doceniono rzetelność zapisu?
Też możliwe. Kronika ponownie wzięła udział w konkursie tej samej redakcji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym z okazji czterdziestolecia P R L. I co więcej, w samej księdze są adnotacje potwierdzające udział w tych konkursach podpisane przez mm, wysokich rangą urzędników. Nawet szefa Urzędu Rady Ministrów.
To dodatkowo podkreśla jej status. A potem przyszła Nowa Polska i czas na drugie życie kroniki.
Tak, na udostępnienie jej szerszemu gronu. I tu na scenę wkracza postać absolutnie kluczowa. Mieczysław Machulak. Zmarł niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Człowiek, instytucja dla Połańca.
Zdecydowanie. Regionalista, krajoznawca, pasjonat historii lokalnej, a jednocześnie wieloletni pracownik samorządowy, sekretarz urzędu. To on był inicjatorem i założycielem dwóch bardzo ważnych lokalnych czasopism. Merkuriusza Połanickiego, który ukazuje się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego.
Ponad trzydzieści lat.
Tak. I naukowych Zeszytów Połanieckich od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Prawdziwy strażnik lokalnej pamięci.
I to on ocalił kronikę dla potomności.
Można tak powiedzieć. To dzięki jego ogromnej pracy redakcyjnej i inicjatywie Towarzystwa Kościuszkowskiego w Połańcu, któremu prezesował, ta niezwykła kronika, która przez dziesięciolecia była po prostu jednym z wielu dokumentów w urzędowych szafach, została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pieczołowicie opracowana, zdigitalizowana i wreszcie wydana drukiem.
Mhm.
Jako sto piętnastostronicowa książka.
Czyli wyszła na światło dzienne.
Dokładnie. Stała się łatwo dostępnym, fundamentalnym źródłem wiedzy o dziejach Połańca. Dla historyków, regionalistów, dziennikarzy, ale przede wszystkim dla samych mieszkańców. To piękny przykład, jak pasja jednej osoby może ocalić fragment dziedzictwa.
Ostatni wpis w tej historycznej kronice nosi datę trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Kończy się więc pewna długa, ponad sześćdziesięcioletnia epopeja. Trochę szkoda, że w tej formie nie była kontynuowana, prawda?
Zgadza się. Forma papierowej, ręcznie prowadzonej kroniki chyba należy już do przeszłości, ale można powiedzieć, że misję dokumentowania bieżącego życia Połańca poniekąd kontynuuje Merkuriusz Połaniecki. Ukazuje się regularnie, jest taką kroniką współczesności, natomiast sama księga pozostaje absolutnie fundamentalnym, niezastąpionym źródłem, co podkreśla autor artykułu sam z niej korzystający.
Bezcenne świadectwo minionych epok.
Tak, pokazujące codzienne życie, przemiany społeczne, gospodarcze, kulturalne. To fascynujące, jak inicjatywa zrodzona z inspiracji Ogólnopolskiego Związku Gmin, pielęgnowana przez lokalnych urzędników, mieszkańców, przetrwała zawieruchy dziejowe i stała się tak ważnym dokumentem.
Właśnie. Ta historia pokazuje coś niezwykle ważnego. Że wielka historia Polski, ta z podręczników, to nie tylko bitwy i traktaty.
Mhm.
Ta połaniecka kronika, ocalona i udostępniona, jest tego namacalnym, żywym dowodem. Każda taka lokalna opowieść jest bezcenną cegiełką.
Budującą nasze zrozumienie tego, kim jesteśmy.
Podsumowując naszą dzisiejszą analizę, prześledziliśmy fascynującą podróż kroniki gminy Połaniec. Od jej narodzin w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, przez nadzieję C O P-u, mroki wojny, powojenny rozwój napędzany elektrownią, aż po jej ocalenie i wydanie drukiem dzięki pasji Mieczysława Machulaka.
To rzeczywiście unikalne okno na przeszłość Połańca i regionu. Nie tylko zbiór faktów, ale świadectwo tego, jak w losach jednej gminy odbijały się wielkie procesy historyczne. Dokumentuje życie zwykłych ludzi przez sześć burzliwych dekad dwudziestego wieku. Jej wartość jako źródła jest, no, nieoceniona.
Bez wątpienia.
I cała ta historia, wiesz, nieuchronnie nasuwa pewne pytanie na przyszłość.
Jakie?
Żyjemy w czasach, gdy dokumentujemy niemal wszystko cyfrowo. Tysiące zdjęć smartfonami, posty w social mediach, dane w chmurze.
Tak, zalewa nas informacja.
Ale ta dokumentacja jest często ulotna, rozproszona, nietrwała, podatna na zmiany technologii, łatwe usunięcie.
Jaką wartość w porównaniu z tym cyfrowym potopem mają takie fizyczne, pieczołowicie prowadzone przez dekady spójne kroniki jak ta z Połańca?
Hmm, dobre pytanie.
Czy my dziś, jako społeczności, jako społeczeństwo, potrafimy w podobnie trwały, uporządkowany sposób zapisywać naszą wspólną historię dla przyszłych pokoleń? Czy może w tej pogoni za chwilą obecną coś bezpowrotnie tracimy? Zdolność do budowania trwałej pamięci.
To jest myśl, nad którą naprawdę warto się zastanowić. Jak będziemy opowiadać naszą historię za pięćdziesiąt, sto lat?
Właśnie.
Dziękujemy za tę wspólną podróż przez karty niezwykłej kroniki i analizy materiałów. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.